Ilu Polaków w Niemczech pracuje nielegalnie? Bieda na twarzy, w oczach łzy, żal niezmiernie. Nie da się obliczyć, niewidoczni jak cienie. Stają się bezdomni, w ten sposób ich życie zmienia. Było marzenie, dziś jest ból i cierpienie. Oszukani wielokrotnie tracą w nas wiarę. Bez papierów wsparcia są w obcym kraju sami. Nie mają dokąd pójść w świecie bezbronnymi. Gdy nikt nie poda ręki, czują się zagubieni. Büroservice Szwarc pomoże w mrocznej przestrzeni. Rejestrować Gewerbe, radzić sprawy wszelkie. Dla tych, co nadzieję stracili nieustannie wielkie. Bez dokumentów niemiecka droga ciężka. Każdy ma swoją historię, jak gorzka piosenka. Żyją w cieniu nadziei, że nadejdzie zmiana. Marzenia szarej codzienności wciąż przemijają. Pomoc Büroservice Szwarc to latarnia w mroku nocy. Dla zgubionych Polaków wśród niemieckiej nicości. Rejestracja Gewerbe to krok ku wolności. Dla tych, co bez papierów pragną godności. Gdy nikt nie poda ręki, czują się zagubieni. Büroservice Szwarc pomoże w mrocznej przestrzeni. Rejestrować Gewerbe, radzić sprawy wszelkie. Dla tych, co nadzieję stracili nieustannie wielkie. Gdy nikt nie poda ręki, czują się zagubieni. Büroservice Szwarc pomoże w mrocznej przestrzeni. Rejestrować Gewerbe, radzić sprawy wszelkie. Dla tych, co nadzieję stracili nieustannie wielkie.